Grzesiu z Wojtkiem pojechali, bo tutaj wy-, zauważyli po drodze, że jest taki sklep, gdzie mogłyby być gazy do kuchenki. Bo my mamy taką kuchenkę turystyczną, którą w góry moglibyśmy zabrać, ale do samolotu nie mogliśmy zabrać gazu, więc musimy go gdzieś dokupić i były te gazy w kilku sklepach, ale nie takie jak nam są potrzebne, bo to chyba są różne rodzaje. A wysadzili mnie tutaj, znaczy zostawili mnie tutaj w drugim kamperze, na takim kamperplacu, gdzie są kampery na sprzedaż. Czyżby celowo to zrobili, więc ja zrobię szybki oblot po cenach. Jakie są ceny w Norwegii? L M C na dzień dobry. dwa tysiące siódmy rok, trzysta osiemdziesiąt pięć tysięcy koron. No i otwarty. Fajna, duża boczna kanapa. Tutaj. Fotele też jakieś takie duże. I tutaj mamy łóżko francuskie. Łazienka, ale osobno wyodrębniony tam z tyłu prysznic. K B na Mercedesie. Ło, cholera, dwa miliony ponad. Ale to nówka, dwa tysiące dwudziesty czwarty rok. To może pójdziemy tą stroną. Mm, dwa tysiące trzynasty rok, pięćset pięćdziesiąt dziewięć tysięcy. Knaus. Wejdziemy i zobaczymy, jak ma w środku. No, to jest ciekawe łóżko, y, królewskie. Czyli takie na środku i macie wejście do łóżka z obu stron. Rzadki, rzadki układ. No i faktycznie jak jest kuchnia w formie litery L, to mamy trochę tego blatu roboczego. Solifer. W ogóle tutaj dużo soliferów jeździ. siedemset siedemdziesiąt pięć tysięcy za dwa tysiące osiemnasty rok. Tutaj jasna tapicerka. Wszystkich pachnie tak nowością. Ciekawa, ciekawa kuchnia, bo taki podłużny, podłużny blat i toaleta. O, tu za bańkę. dwa tysiące dwudziesty rok. Milion sto siedemdziesiąt pięć tysięcy. Tutaj taki starsza Integra, Burstner. E, pięćset piętnaście tysięcy, dwa tysiące jedenasty rok.
Rapido dwa tysiące trzynasty rok, sześćset osiemdziesiąt, sześćset osiemdziesiąt dziewięć tysięcy. Tu z boku boczna kanapa, stolik, kuchnia w kształcie litery L i tak samo łóżko królewskie. Milion dwieście osiemdziesiąt pięć tysięcy koron, dwa tysiące dziewiętnasty rok, Euromobila. Stolik rozkładany. Tu na górze mamy opuszczane łóżko. Łazienka jest na środku. Fajnie. I łóżko królewskie. Ciekawe rozwiązanie z tą łazienką. Tu jest prysznic, a tu jest toaleta. siedemset sześćdziesiąt pięć tysięcy Knaus dwa tysiące siedemnasty. Ale to jest camper van. I przyczepy Adria dwa tysiące dwudziesty drugi czterysta sześćdziesiąt pięć tysięcy sześćset trzynaście koron. dwa tysiące osiemnasty rok trzysta piętnaście tysięcy. Hobby dwa tysiące dwudziesty pierwszy czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset trzynaście. K B taka starsza sto siedemdziesiąt dziewięć tysięcy za dwa tysiące szósty rok. dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok trzysta siedemdziesiąt pięć tysięcy sześćset trzynaście. I kolejna trzysta siedemdziesiąt tysięcy koron, dwa tysiące dwudziesty drugi rok. L M C jest z dwa tysiące osiemnastego roku za sto dziewięćdziesiąt pięć tysięcy. Hobby dwa tysiące dwudziesty pierwszy czterysta dwadzieścia dziewięć tysięcy sześćset trzynaście. Zadanie wykonane, więc czekam na gaz do kuchenki, bo jutro idziemy w góry i może coś w górach sobie upichcimy.
Yep, that's all I got.